Witam wszystkich, jestem na tym polu jakąś godzinę, może półtora. Same śmiecie, ale bliżej wioski wyszła mi taka oto piękna moneta. Przeważnie sreberko. Dobrej tonie. 10 fenigów 1876. Bardzo ładna. W bardzo ładnym stanie. No, także poszperamy. Tu kiedyś droga stara szła, stąd szła droga prosto tam, tamtej drogi asfaltowej. No. Pizga tu nieziemsko, F-16 przed chwilą leciało. Ale tak przepierdolił szybko, że nie zdążyłem go nagrać, nie? Także monetka jest taka fajna, ładna. 10 fenisi. Myślę, że coś jeszcze może tu wyjdzie, no nie wiem, zobaczymy, nie? Tam w ogóle porażka jest, nie? Same jakieś lemiesze różności. Tu właśnie chcę chodzić po tym takim czymś lepszym. Bardziej zniszczonym. Zobaczymy, co to wyjdzie, nie? Dobra. Żegnam się z wami. Widzę właśnie jastrzębia, jak se tam fruwa. Albo jakiś myszołów, coś w tym stylu. Szkoda, że ta kamera mi padła, nie? Tamta. Mi go pięknie nagrał. Choć telefon też dobrze nagrywa. Sony 4 Compact, daje radę. Wierzcie mi, naprawdę. Ładny jeszcze. Dobra. Także ciao wszystkim. Pozdrawiam przyjaciół. Hej.